Witam Was serdecznie. Dzisiaj mam dla Was przepis na ciasto delicja. Składniki jak zawsze znajdziecie w opisie. Zaczynamy od przygotowania biszkoptu. Jajka ubijamy razem z cukrem oraz wodą na puszystą masę. Dodajemy również cukier waniliowy. Mąki mieszamy ze sobą oraz dodajemy proszek do pieczenia. Do ubitej już masy dodajemy mąkę. Gotową masę wlewamy do formy i pieczemy w stu osiemdziesięciu stopniach przez około dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut. Po upieczeniu biszkopt całkowicie studzimy. Teraz musimy ugotować galaretkę. Zamiast wody bierzemy ale sok pomarańczowy dwieście pięćdziesiąt mililitrów i odstawiamy na bok, żeby zaczęła tężeć. Biszkopt kroimy. Na pierwszą część biszkoptu wykładamy tężejącą galaretkę. Na górę kładziemy drugi biszkopt i wkładamy na chwilę do lodówki. Teraz przygotowujemy żelatynę, namaczamy i odstawiamy na bok. Kremówkę ubijamy na sztywno razem z cukrem oraz cukrem waniliowym. Do ubitej kremówki dodajemy twaróg i dokładnie miksujemy.
Namoczoną żelatynę odciskamy z wody i lekko podgrzewamy, żeby się rozpuściła. Dodajemy do niej trochę kremu dla wyrównania temperatury. Teraz mieszamy dokładnie z resztą kremu. Połowę kremu wykładamy teraz na biszkopt. Na górę kładziemy delicję czekoladą w dół i wykładamy resztę kremu. Wstawiamy do lodówki, a w tym czasie przygotujemy czekoladę. Śmietankę, kremówkę zagotowujemy i rozpuszczamy w niej czekoladę. Po dokładnym rozpuszczeniu odstawiamy na bok, żeby ostygła i dopiero ostygniętą wykładamy na górę ciasta. Ciasto gotowe wędruje jak zawsze na całą noc do lodówki.